Jak mnie to wkurza, jak one się tak głośno śmieją.
Myślą, że są najzabawniejsze i najfajniejsze. Chciałabym je uderzyć, ale nie mogę. Jesteśmy damami. Ty to widziałaś? <laughs> Pff, ale bałagan. Obrzydliwe. <laughs> Do diaska, ile można czekać? Gdzie Puzel?
On totalnie przesadza.
O, idzie. Pozer.
O, frajerzy, dlaczego tu siedzicie?
Puzel, dlaczego do diabła musimy czekać na ciebie godzinę? Gdzie byłeś?
A co was to obchodzi? Robię co chcę i w ogóle nie prosiłem, żebyście czekali. Nieładnie jest być niegrzecznym. Trzeba umieć się kulturalnie komunikować. Poza tym trzeba dużo czytać. Nerdzie, sam czytaj nudne książki.
Bycie damą jest trudne. Musimy być przykładem dla całego kampusu.
Co jeśli zapomnimy na jeden dzień, że jesteśmy damami?
Tak, bądźmy odważne i aroganckie.
Dziewczyny, może lepiej nie przechodzić na ciemną stronę. Jesteśmy damami.
Milana, nie martw się, to tylko na jeden dzień. Pobawimy się trochę, wstrząśniemy kampusem.
Dziewczyny, a co jeśli polubimy być bezczelnymi i odważnymi i nie będziemy chciały znowu być damami? Co wtedy?
Jeśli nam się spodoba, pozostaniemy na zawsze odważne i aroganckie. Wszyscy będą się nas bać i nas szanować.
I przestaną nazywać nas maluchami.
Dziewczyny, potrzebujemy nowego wyglądu.
Nowego wyglądu? Po co?
Musimy założyć jak najciemniejsze ubrania. Jesteśmy po ciemnej stronie.
Tak, żeby wyglądać jeszcze bardziej groźnie. Już sobie wyobrażam spojrzenia wszystkich, kiedy nas zobaczą.
Dzisiaj pójdziemy na zakupy i kupimy najodważniejsze ubrania.
Dobra, Puzel, robimy plakat naszej najlepszej ekipy. A ponieważ jesteś członkiem naszej ekipy, oto papiery pisaki. Idź i narysuj naszą ekipę.
Czy to z was boli? Nie zamierzam rysować waszej ekipy frajerów. I w ogóle to wkrótce opuszczę waszą głupią ekipę.
Jak mnie wkurza ten puzel. Potrzebuję pilnie czegoś słodkiego. To mnie uspokaja.
Chodźmy do sklepu, kupmy trochę słodyczy.
Chodźmy.
<laughs> A wy na co się gapicie? Nigdy nie widziałyście takiego piękna.
Co sprawia, że myślicie, że wy jesteście piękne?
Jesteśmy piękne i mądre. Wszyscy faceci w kampusie tylko na nas patrzą. Ogarniacie?
B.
Co to miało być? Nie wiem, one same są. B.
Chłopie, chłopie, patrz. Spójrzcie, chłopaki, to prezent dla mojej dziewczyny, Laury. Po co dziewczynie doniczkę z ziemią? Stary, nie żartuj! To nie tylko doniczka z ziemią. Zasiałem tam ziarno i wkrótce wyrośnie z niego prawdziwy kwiat. Dziewczyny uwielbiają niezwykłe prezenty. Chłopie, jesteś naprawdę głupi. Kto do diabła potrzebuje twojej doniczki bez kwiatka? Tak! Ona naprawdę pomyśli, że jesteś bezdomny i że stać cię tylko na doniczkę z ziemią. Dziewczyny uwielbiają fajne prezenty. Torebki, iPhony, bukiety róż. Ty co, oszalałeś? Wiem lepiej, co lubi moja dziewczyna. Laura nie przepada za torebkami, iPhone'ami. Uwielbia romantyczność. To jest głupota! Ona tego nie doceni. Daj mi to! Muszę podlać moje nasiona, aby kwiat urósł szybciej. Banjo, właściwie to był mój napój. Możesz wypić mój. Nie mam nic przeciwko. Nie chcę go więcej. Co do diaska? Dlaczego kwiat nie rośnie? Właśnie go podlałem. Rany. O, mam pomysł. I nie muszę czekać.
Cześć, chłopcy!
Hej, Laura!
Hej, Laura.
Lauro, mam dla ciebie prezent.
O, tylko nie mów, że chcesz mi dać nowiutkiego iPhone'a.
Ha, nie, moje słoneczko. Mój prezent jest lepszy niż iPhone.
Torebka Gucci!
Nie, nie. Laura, twój romantyk chce dać ci doniczkę z ziemią. Niezwykły chłopak.
Co? Poważnie, Pancho?
Kaka, zamknij się! Nikt nie pytał cię o zdanie! Laura, to nie jest zwykły kwiatek ze sklepu. Sam sadziłem i uhodowałem. Otóż tak.
Rozumiem, dziękuję. Nigdy nie dostałam takiego prezentu.
I co, podoba ci się?
Tak, bardzo.
No i widzicie, ziomy? Mojej dziewczynie spodobał się mój prezent.
Cześć, chłopcy. Chcemy dzisiaj iść do kina po kampusie. Jeśli chcecie, możecie iść z nami, ale kupujecie bilety.
Dobra, pewnie. Ja też! I tak nie mam nic do roboty wieczorem. O, ja też chcę. Gdzie moje ziomy? Tam i ja.
Banjo, ty co? Oszalałeś? Przecież ty masz dziewczynę. Możesz iść do kina? Ze mną. Jak coś.
Laura, chodźmy wszyscy razem.
Wiesz co? Idź do kina sam, ze swoją doniczką.
O rany!
O rany.
O mój Boże!
Laura, zniszczyłaś mój prezent. <laughs> To w ogóle nieśmieszne.
Jak coś, to dziewczyny kochają słodycze i piękne kwiaty.
Dzięki za radę. O, chodźmy w jedno miejsce. Wiem, gdzie można kupić dużo słodyczy. Chodźmy.
Kamil, bardzo za tobą tęsknię. Nie chcę pozwolić ci odejść.
Milana, jeśli mnie nie wypuścisz, spóźnię się na trening. Będę miał kłopoty z moim trenerem.
Okej.
Aż to boli, prosto w głowę. Sorka, ziom.
Koszykarze, wy co, ślepi? Nie widzicie, że ludzie tu stoją?
Myślisz, że mamy supermoc widzenia przez drzwi? Moja rada dla was! Następnym razem nie stójcie pod drzwiami! Chodźmy, chłopaki! Chodźmy.
Osły! Kamil, żyjesz?
Nic ci nie jest? Nic mi nie jest. Dobra, przebiorę się i idę na trening.
Ziomy, wykopmy już tego puzla z naszego zespołu. Jestem naprawdę zmęczony jego narzekaniem.
Tak, niech odejdzie. On nawet się z nami nie zadaje. Myśli, że nie jest frajerem. A ja się cieszę, że jestem w waszej ekipie. Lubię to.
Lubisz to, że ja jestem w tej ekipie?
To jest jeden z powodów.
Plan jest taki, gdy tylko puzel się pojawi, mówimy mu, żeby sobie poszedł.
Ziomy, czy on się na nas nie obrazi?
Nie przejmuj się, niech się obrazi, nie dbamy o to.
Sam mogę mu to powiedzieć. Już się go nie boję. Chłopaki, trzy, cztery. Koniec z puzzlem, koniec z puzzlem, koniec.
Koniec puzzlem, koniec puzzlem, koniec.
Dobra, frajerzy, opuszczam waszą ekipę. I nie obchodzisz mnie ty, ty, ani ty. A najbardziej nie obchodzisz mnie ty, okularniku. Podsumowując, jesteście frajerami, a ja nie.
Słuchaj, Puzel, to nie ty opuszczasz naszą najlepszą ekipę. To my wyrzucamy ciebie.
Tak, nie należy do naszego gangu. Wypad!
Puzel, nawet nie myśl o boganiu nas, żebyśmy cię zostawili. Jesteś prawdziwym frajerem i nie ma dla ciebie miejsca w naszym gangu najlepszych. Co ty powiedziałeś?
Puzel, to był żart. Dylan, nie powinieneś tego mówić.
Haha, frajer.
Dylan, ratuj się!
Dobra, ziomy, chyba pójdę. A może lepiej pobiegnę? Na co się gapicie? Biegnijcie za swoim kumplem. I to szybko. Cieszycie się, że opuściłem ekipę frajerów? Piszcie w komentarzach, ludzie, dajcie lajki, subskrybujcie kanał i czekajcie na nowe odcinki. Siema, pa!
I'm not like you, I don't think that you get it. You should go, go and get out, I'll make you regret it. I, someone like you should worry about. Maybe it's you who's upside down.